A ciebie co dziwi najbardziej? Naucz się dziwić. Naucz się dziwić w kościele, że hostia najświętsza tak mała, że w dłonie by ją schowała najniższa dziewczynka w bieli, a rzesza przed nią upada, rozpłacze się, spowiada. Że chłopcy z językami czarnymi od jagód na złość babciom wlatują półnago, w kościoła drzwiach uchylonych milkną jak gawrony, bo ich kościół zadziwia powagą. I pomyśl, jakie to dziwne, że Bóg miał lata dziecinne, matkę, osiołka, Betlejem, tyle tajemnic, dogmatów, Judaszów, męczennic, kwiatów i nowe wciąż nawrócenia, że można nie mówiąc pacierzy, po prostu w niego uwierzyć. Z tego wielkiego zdziwienia. Czytał Jacek Kopczyński.